Ty masz mordzie chuje. Ciśniemy się, dawaj, bo czujesz. Dawaj się ciśniemy trochę, teraz będzie beko. Fajny z ciebie ciul, Magda tam mnie nożeko. I leca dalej, teraz cisna ciebie po dziewczynie. W sumie ty się śmiejesz, dawaj pociś mi nawet rodzinę. Gang.
Dobra stary, fest cipo, fest pito, ciaparito, Twoja glizda, mała niczym kurwa małpała.
ciaparito. Małpa,
chuj te, małopałka mosz, Wbiją tutaj jak mejka, zawrzyj pizda z tyłu lejka.
Mosz? Ej, o, lecę se dalej.
ty Kurwa, Jesteś czarny, no i chuj mam wyjebane, rasista doskonały.
Ej. Ej.
Ja pierdolę, nie ma zwały tu.
Nie ma.
Za mnie pizdę masz łeb jak stiu. Dobra, trudno, jesteś przejebany, do ściany dosrany przez mój punch rozjebany.
Wow.
A Wardęgę przecież wybiłem w taki sam sposób. Kogo tam jeszcze powybijałem? O, to bym musiał, kurczę. Marcina Malczyńskiego też wybiłem. Tak, w takim samym.
Ale czemu to jest...
Nie, ale on tak
czemu jest...
Bardzo tego, bardzo. No teraz jakiś Boxdel, Bolec, Boxcel wbił, kurwa, nawet nie wiem.
ale on gra chyba tak jak wtedy na tych filmach.
Zmień w ogóle ksywę, ona nie jest taka... Nie ma w niej właśnie, można sobie język na tym połamać. Nie ma takiej aparycji, takiego ciepła. Ja ci dobrze radzę, także jeszcze cię bardziej wybiję. O! Wow, wow!
O czym gadaliście?
Co?
O czym gadaliście?
O streamerze.
Co?
Nie wiem, ale już ten... Już nie możemy gadać, bo przyszedłeś, kurwa.
Coś Tematy się skończyły?
tak chujowo teraz. Skończyły się tematy.
No ale to co mówicie, no?
Nie, ale nie o tobie, nie o tobie. Spoko.
Nie.
Ty dop, kurwa, jak ty mówisz i kłamiesz, to słuchać od razu, kurwa, taki wąs ci rośnie nad kurwa walką.
Nawet jak dzień dobry mówi, nie?
Dop.
Godzicie się czy nie?
Ale co?
Godzicie się czy nie?
A z kim? Ja, babab?
Nie. Z Adrianem.
Kto?
Godzicie się z Adrianem.
Z jakim? Z tobą?
Z Meduzą.
Z Meduzą?
No. Nie.
Nigdy w życiu, kurwa. Nie, weź, w ogóle zmień temat, bo rozpierdala zaraz coś, nie? Temu frajerowi życzę śmierci, tyle powiem.
Kurwa, jakby coś tam rapował, ty.
Już go miałem, tylko mi zabrakło.
O kurwa, ty nie... Co? Co? Już go miałem, tylko mi zabrakło, teraz mi zabrakło.
Co do awansów. Aha, a jeszcze tu mam awans. Proszę, dobra, wstąpcie. Później wam wszystko nadam. Tylko żebym nie zapomniał, to mi przypomnijcie. Dobra. John Verdlin. Moje gratulacje. Tutaj dostajesz awans. Czekaj, czekaj. Żebym tu się nie... A nie, nie, przepraszam, ty nie John. John Random. Dostajesz awans. Bo mi się tu pomyliło. Idź tam, wróć tam.
Jak jesteś tak
Random otrzymujesz, bo mają te same imiona i mi się mylą. Jakby mnie to było, nie mogli.
Otwierasz.
Strach pomyśleć, co było, jakby dzieciom wiedział, co się dzieje, ty. Bez znowu.
No właśnie, bez znowu. No kurwa!
Jeden jest pod heavenem, jeden wentum.
Ania, bo widzę, że się nudzisz, zrób mi kawę. No zrób mi. No nie bądź cicho, no zrób mi kawę.
Słuchaj, co ty sobie kurwa myślisz?
Pierdol się on.
Myślisz, że co, ja będę tu sprzątać, kurwa, ty będziesz wszystko rozpierdalać?
Tu kancel świeca w szafie albo łamany jesteś 1 złotego i 68 groszy.
Odpierdol się od tej szafy, kurwa.
Zamknij się!
Pierdol się od tej szafy.
I wypierdol tą szafę 3 złotych.
Kurwa, jak się najebałeś, to idź spać się nie potrafisz zachować.
Kurwa, ja go budzę, ale wstyd, ja pierdolę ty.
Ominęło was wiele, cofnijcie sobie streama, zobaczcie na tą szafę, co się z nią stało. Ale ona tak była, ale ogólnie.
Szafa, kurwa, wyjebałem w tą szafę, mam stary, kurwa, patrzę teraz.
Ale to było dobre, to ja... O, haha, dobrze, nice. To mi się podoba, kurwa.
Charmander. Charmander, Char.
Server is so fucking laggy. Like it's.
Fucking shitty fucking game.
Ale co publicznie, stary, kurwa, co?
Fabiana, wyglądasz jak menel i mieszkasz w burdelu. Czemu więzisz Marlin? Zadzwoniłem do jej ojca i mówił, że już jedzie z policją do ciebie, będziesz miał niemałe problemy, 55 groszy.
Czekam, czekam, czekam na policję. Czekam na policję. Bo z tą kurwą gadać nie będę. Fabian to stara kurwa! Fabian najgorszy jest! Fabian jebany będzie!
Fucking piece of shit. No, this is fucking spirit.
Clear to see my love is bigger than I thought. I got everything I want when I hold you with my arm. The others don't matter, my love and my pleasure, the key to my treasure. Whatever's the weather, day up and night with you till I die. How many times for you I'ma try? Want you to notice the one and I know this perfect soulmate. I wanna show my best friend. She saved my life, my happy end in hard times.
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart.